Cześć grzybofile, witam Was serdecznie w ten mglisty, ale jakże piękny, bo póki co bezdeszczowy dzień piątego października, w szósty już dzień wspólnej ekspedycji grzybowej na dwie pary grzybiarskich oczu z Marianną z kanału Pieprznik.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich widzów Jarka i swoich.
Meldujemy się z Gór Słonnych, gdzie będziemy szukać kolejnych grzybowych rzadkości, już zupełnie innych gatunków grzybów niż te, których w Sanoku wczoraj chcieliśmy wyszukać. Tak więc trzymajcie kciuki za owocność poszukiwań.
Tak. Lecimy.
Póki co jest jakże piękna grzybówka szafranowa, którą ostatnio pokazywałem Wam właśnie z rejonów Marianny, a więc z dolnośląskich lasów, z gór bardzkich konkretniej. Bardzo malowniczy gatunek, no ale nie aż tak rzadki, aby dziś na dłużej niż ta chwila przykuł moją uwagę. Natrafiliśmy na gromadkę twardzioszków czosnkowych, gatunku charakterystycznego dla buczyn właśnie, niejadalnego z uwagi na zbyt silny wręcz czosnkowy aromat, w odróżnieniu od twardzioszka czosnaczka, który rośnie w lasach iglastych i jest jadalny, a jego woń niemiła nie jest, choć również czosnkowa. Można go wówczas stosować jako przyprawę. Więcej o tym gatunku zresztą możecie sobie znaleźć informacji w moim internetowym atlasie grzybów grzybofil kropka p l. Tam jego szczegółowy opis ze zdjęciami znajdziecie. Na razie twardzioszki, ale my celujemy w ciekawsze gatunki. Ty byś najbardziej się cieszyła pewnie z tych gatunków, które tutaj znajdowałem na łopatnice żółtawe.
Tak, z tego co opowiadałeś, to tak.
<laughs> No to świetnie. Ku nim też zmierzamy, bo przed laty w wiosce leżącej tam poniżej, do której zresztą idziemy, one sobie rosły w modrzewiowym zagajniku.
Mhm.
A na moich nagraniach też jeszcze łopatnic żółtawych wam nie pokazywałem, więc bardzo chętnie bym je dziś ponownie odnalazł. Choć z gatunków, których na moich nagraniach nie mieliście okazji dotychczas dostrzec, a które Mm, może faktycznie aż takie rzadkie nie są, to chętnie zwróciłbym Waszą uwagę na tenże, a właściwie tęże, mianowicie na grzybówkę różową, której dwa owocniki, jakże urodziwe, sobie tutaj raczyły się pojawić. Zaczął kropić deszcz, więc chyba musimy nieco szybciej wędrować, a mniej czasu spędzać na fotografowaniu i filmowaniu tych jakże pięknych, ale dość pospolitych gatunków grzybów. I to jest uwaga, którą do siebie samego kieruję, bo Marianna dość sprawnie się przemieszcza naprzód, zmobilizowana zapewne perspektywą znalezienia łopatnicy żółtawej. Tymczasem dotarliśmy do sektora, który najpierw musimy sprawdzić pod kątem prawdziwków. Ich bowiem było tutaj swego czasu pełno. Dziś co prawda mamy sobotę, więc grzybiarzy w lesie, ogólnie w lasach jest stosunkowo wielu, ale mimo to myślę, że jakąś szansę mamy, bo mało komu zapewne, mam taką nadzieję, chciałoby się tutaj zapuszczać w te trudniej dostępne rewiry upatrzone i upragnione przeze mnie właśnie. Z borowikowatych póki co mamy tutaj poprzewracane przez kogoś, może przez jakiegoś zwierza, krasnoborowiki ceglastopore. A więc grzyby jadalne, ale niekoniecznie z grona naszych dzisiejszych faworytów. Najwięcej prawdziwków rosło dosłownie w tym rowie swego czasu. Są pierwsze borowiki szlachetne, a więc prawdziwki, jak się patrzy. Tutaj jeden, taki chyba w sam raz, nawet jak na standardy Marianny.
<laughs> Śliczny.
<laughs> Ten niestety trochę powyjadany,
A drugi? A. Ale fajnie, że są.
ale są tak młode, dorodne.
Subcio.
Zaczyna się dziać dobrze.
Fajnie. Gdzie?
A tego byśmy przegapili.
A, no widzisz, ale by było.
<laughs> Jeszcze ładniejszy. No pięknie, pięknie. Tak jak wspominałem, w tym właśnie rowie było ich najwięcej i na jego obrzeżach także.
A tu ceglaś.
Tutejsze poszukiwania grzybów umilane nam są przez ptasie trele.
A tutaj Marianna dostrzegła troszkę może podstarzały owocnik, ale i tak dość wyraźnie tutaj mm, wystarczający do oznaczenia soplówki jodłowej. Gatunku, który wyrasta na drewnie drzew iglastych, przeważnie właśnie jodły, czasem świerka. Tak więc super, bo jest to też pewnego rodzaju grzybowa rzadkość. Niewielki owocnik, no i właśnie nie najmłodszy, ale miło go odnotować w tym niezwykłym, pełnym grzybowych ciekawostek lesie.
Ale śliczny, no.
Tak, na naszej drodze dosłownie pojawił się kolejny dorodny Boletus edulis, czyli prawdziweczek. No niezawodny jest ten rów. Kolejny piękny okaz borowika szlachetnego. Mam trochę ładniejszą soplówkę jodłową.
Idę, fajnie i trochę lepsze światło.
Tak, mam nadzieję.
Super.
Tam w oddali. Ten owocnik dla odmiany jest młodziusieńki, jak widzicie. Rzadki gatunek jadalny, choć znajdujący się w Polsce pod ochroną. Tak więc zbierać go nie wolno. Tym bardziej, że w sprzedaży dostępne są inne uprawne soplówki na czele z jeżowatą. Na tej samej rozkładającej się kłodzie co soplówka jodłowa trafił się zresztą inny bardzo urodziwy gatunek, mianowicie rycerzyk oliwkowo-żółty, również gatunek rzadki. Jest on dosyć charakterystyczny. Możecie sobie oczywiście o nim poczytać w moim internetowym atlasie grzybów grzybofil kropka p l. Tam znajdziecie jego szczegółowe zdjęcia, a także informacje o gatunkach podobnych, choć tutaj dodam Wam, że najbardziej podobny wydaje mi się on do rycerzyka czerwonołuskowego, który z kolei ma co prawda również żółtawy, żółtawo-oliwkowy, może bardziej kapelusz, lecz pokryty jest on rdzawo-brązowymi łuseczkami. Jest on bardzo rzadki i również niejadalny. Spójrzcie więc sobie na ten piękny gatunek występujący na drewnie drzew iglastych. I ruszamy dalej, mam nadzieję, że ku kolejnym grzybowym ciekawostkom. Soplówek jodłowych, jak widać w tym lesie, dostatek. Oto kolejny owocnik, choć jeszcze mniejszy, tak więc jeszcze mniej wyraźnie wykształcone są jego gatunkowe cechy. Z uwagi na fakt, że ten owocnik jest jeszcze stosunkowo niewielki, to też nie ma on jeszcze aż tak wyraźnie zwisających gałązek, zwieszających się w kształcie takich sopli, na co sama nazwa by wskazywała, lecz bardziej są one krzaczaste, ale z wiekiem będą one sobie właśnie tak zwisały bardzo wyraźnie Natrafiłem swego czasu na owocnik mierzący około osiemdziesiąt centymetrów wysokości. Wyobrażacie sobie prawdziwy olbrzym. Tam to zwisanie owych w nazwie zawartych sopli w cudzysłowie było bardzo widowiskowe. Jest rów, są więc kolejne borowiki szlachetne.
O, wspaniale.
Jeden, drugi i trzeci największy z tych trzech. Już w deszczu je zbieramy. Choć w przypadku grzybów nie jest to może idealne rozwiązanie. Trzeba je potem po prostu szybko przerobić, bo szybko się mogą popsuć. No ale niestety pogody sobie nie mogliśmy wybrać. No i następny, już większy wyraźniej. A obok następny, kolejny. No, wracaj tu. No i są coraz piękniejsze prawuski. Cudny. Prawdziwek kolejny. I następny. Cały rządek. I jeszcze kolejny.
No pięknie. Uważaj, bo tutaj widziałeś tego?
Tak, tak, jeszcze czwarty.
A dobrze. Mm, a tego?
Po kolei pokazuję. A tego nie widziałem.
Ja nie lubię cyfry cztery, więc piątka może być.
<laughs> Piąty.
<laughs> Piątkę lubię.
Takie prawdziwkowe poletka tu sobie porastają te zbocza rowów.
Super. Czadowe.
Nie zważając na padający deszcz, kosimy kolejne prawdziwki, jednocześnie planując możliwie szybkie dotarcie w rejon łopatnicy żółtawej. Ponieważ stosunkowo mocno się rozpadało, to w sektor łopatnic przemieściliśmy się samochodem i dzięki temu uniknęliśmy ulewy. <laughs> Teraz już praktycznie nie pada, w dodatku wyszło słońce, więc ruszamy do poszukiwania.
Tak. Jesteśmy po drugiej stronie chmury po prostu.
Tak, świetnie, wykorzystaliśmy ten czas na dotarcie tu. No i teraz szukamy moich modrzewi sprzed lat już chyba kilkunastu, a w nich, mam nadzieję, łopatnicy żółtawej właśnie. I zbliżamy się powoli do modrzewi, choć jeszcze ciężkich do wypatrzenia. Ja je tam widzę pomiędzy brzozami na wprost.
Jej wierzchołki przynajmniej. Wstyd się przyznać, ale nie byłem tutaj naprawdę chyba ponad dziesięć lat, mimo tego, że w międzyczasie bywałem jak najbardziej w tej wiosce, lecz raczej na przeciwległych zboczach się skupiałem. Zresztą spójrzcie, jak cudownie one teraz wyglądają. Marianna dotarła na miejsce pierwsza i nie mogę uwierzyć, bo są. Krzyczy, że są. Znalazłaś, mówisz?
No!
Mówi, że pełno. Mówiła przed chwilą, <laughs> nie teraz, bo teraz byście słyszeli. Ale zanim włączyłem aparat. No cudownie, jejku. Bardzo mnie to cieszy, bo w sumie na moim kanale łopatnic żółtawych jeszcze nie widzieliście. Ja je tu znalazłem dawno, dawno temu. Jeszcze chyba zanim YouTube powstał. No internet to już był, ale, ale kanału zdecydowanie jeszcze nie miałem. Ech, ale się cieszę. Co prawda późna pora, ale nie wykluczam, że jeżeli zdjęcia dzisiaj będą, ujęcia kiepskie, przy tym świetle nie za dobrym, to może jutro do nich wrócimy, już wiedząc, że tu rosną. Udało się!
Tak.
Cudownie!
Fantastycznie po prostu, ale będziemy musieli wrócić na foty, bo jest ciemno.
Ale się cieszę, że... No tak. Cieszę się, że nie na marne cię tutaj ciągnąłem.
Ja też.
Wspaniale.
Ledwo się tu wdrapałam.
<laughs>
Patrzaj.
O, jakie malutkie.
A czyli one normalnie są większe, tak?
Tak, tak, tak. To maciupeńkie jeszcze są.
Uważaj, bo... No to dopiero startują.
Tak, ale wspaniale.
Aha.
Faktycznie, jeszcze nawet słabo wybarwione.
No właśnie, tak spodziewałam się, że będą bardziej żółte.
Prawie nie są żółte, tylko takie cieliste. No, zdecydowanie nie są miarodajne.
No to może w poniedziałek tutaj zajrzymy.
Może. Może.
Może się zarzucą trochę.
Ale wspaniale. I ta jedna gromadka, tak? Tutaj.
No raczej tak tutaj, chociaż
Super, bo one potrafiły całe dziesiątki metrów kwadratowych porastać.
nie wiem, wiesz, na razie przy nich tu przymuliłam po prostu, przy tej jednej.
Tak, dobra, no świetnie.
One tu były wtedy, czy tu?
Tu były, właśnie tu, w modrzewiowym zagajniku tutaj.
Dobra.
Skoro tu trafiłem, to na pewno to było to miejsce.
Dobra, genialnie.
<laughs> To o ile się wahałem, czy te modrzewie tutaj na pewno są na tej łące, czy czegoś, coś mi się nie pomieszało we łbie. O tyle teraz już nie mam wątpliwości, że to było tu. Dobrze pamiętałem. Tak, jest ich tu więcej. No te już są prawie żółte, ale to jeszcze bardzo bledziutki kolor jak na ich możliwości. Ich obecność tutaj cieszy tym bardziej, że jest to gatunek uznany za poważnie zagrożony wymarciem. Tu, na szczęście, póki co, te kilkanaście już lat od odnalezienia pierwotnego przeze mnie przetrwał. Znalazłaś większe?
Większe i żółciejsze.
No, to cudownie, już lecę.
O.
No, to rozumiem.
No.
Tak powinny wyglądać.
No, nawet żółte. Co prawda światło jest koszmarne.
No, tak ma być. To już jest rozmiar.
No.
Tak, jest ciemno.
Ale piękne!
Ciemno strasznie.
No te to są wielokrotnie większe od tamtych i już wybarwione tak jak powinny.
Cudowne. Tak, bo te... Fajnie, ale się cieszę.
Cudownie.
Cudownie.
Więcej informacji o tym chyba przyznacie, że spektakularnie urodziwym i dość wyjątkowym również pod kątem rzadkości występowania gatunku znajdziecie oczywiście w moim internetowym atlasie grzybów grzybofil kropka p l. Tam możecie się bliżej zapoznać z jej opisem, bo tutaj tylko na szybko je fotografujemy i filmujemy z uwagi na późną porę i niedostatek słońca. No cóż, dzisiejsze priorytetowe cele zostały w sumie osiągnięte, mimo że pogoda nie była naszym sprzymierzeńcem.
Zdecydowanie. Tak, cudownie.
No ale chyba podobało Ci się w miarę, mam nadzieję, tutejsze lasy.
<laughs> Bardzo mi się podobało. Lasy cudowne, widoki wspaniałe. Grzyby też dopisały, a oczywiście wisienka na torcie, czyli łopatnica żółtawa odhaczona. Kolejny grzyb z listy wymarzonych gatunków na liście, ale będzie trzeba jeszcze tutaj wrócić, zrobić porządne zdjęcia, bo dzisiaj światła to naprawdę brakowało, ale super spacer, super wyjście, dziękuję bardzo.
Nie ma za co, cała przyjemność po mojej stronie. A Was zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek i oczywiście do zostawienia komentarza, łapki w górę, jak i do dołączenia do grona wspierających. No i dodać chciałbym, że to jest dopiero półmetek naszego <laughs> wspólnego wypadu, tak więc jeszcze drugie tyle przed nami.
Spodziewajcie się różnych ciekawostek, mam nadzieję.
Trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia wkrótce.
Pa!
Cześć!
Hej.